Chcieliście recenzję D J I Mini dwa, a wręcz żądaliście, żebym zrobił recenzję o tym dronie, a więc zrobię. I jeszcze chciałbym wspomnieć na słówko o takim droniku. Oczywiście to jest podróbka D J I Mini i tego oto pięknego dronika dostałem od widza, za co bardzo, bardzo dziękuję. Jestem Ci bardzo wdzięczny i będzie ten dronik w następnym filmie. A teraz zapraszam do recenzji. Na sam start chciałbym powiedzieć, że nie będę recenzował aplikacji do drona, tylko zawartość tej torby i samą torbę. A więc tak, sama torba jest wykonana z dość sztywnego i przyjemnego materiału, coś w, w stylu skóry. Całość otwiera się w taki oto sposób oczywiście i w środku mamy całą zawartość. Zacznijmy sobie tutaj teraz od najbardziej banalnych rzeczy, takich jak ładowarka. Prezentuje się w taki sposób. Tutaj mamy wejście na U S B C, o ile się nie mylę. Jeżeli się mylę, to możecie mnie po-, po-, poprawić w komentarzach. Tutaj mamy baterie. Baterie prezentują się w taki oto sposób. Są dosyć ciężkie i wchodzą o tak ładnie. I tutaj mamy poziom naładowania baterii. Sam plastik tej ładowarki jest bardzo dobry i no nawet wytrzymały, czyli jeżeli będziecie gdzieś jechać w jakieś dłuższe trasy, to raczej ta ładowarka Wam się nie rozwali. To co? Teraz dron. Zapytacie się pewnie mnie, czy to jest dobry dron. Oczywiście, że to jest dobry dron, no bo przecież to jest D J, a D J z reguły są dobrymi dronami. Jak widać, tutaj te ramiona rozkładają się bez zarzutu. I czy złożą się przy locie? Nie złożą się absolutnie przy locie, ponieważ tutaj, jak widać, jest taki skok i tutaj ten skok powoduje to, że ramiona po prostu nie mają prawa się złożyć. Tak samo jest z tylnymi ramionami. One się tak od dołu s-, rozkładają i też jest ten skok, dzięki któremu ramiona się nie złożą. Silniki są bezszczotkowe, więc nie będzie większego problemu po czasie z tymi silniczkami, bo jak wiemy, silniki szczotkowe lubią się często psuć. Od spodu oczywiście mamy czujniki wysokości.
Oraz takie coś tutaj po środku. Nie wiem do końca, co to jest. Jeżeli wy wiecie, to napiszcie w komentarzach. Tutaj mamy oczywiście wentylację. Z tyłu r-, znajduje się również taka dioda, która pokazuje stan baterii i też różne inne rzeczy. Na przykład pokazuje, czy jest zasięg, G P S i inne takie rzeczy. Z tyłu tutaj oczywiście mamy wejście na baterię i oprócz tego mamy tutaj wejście na U S B i wejście na kartę SIM. A, jeszcze zapomniałem dodać, że ten guziczek służy do włączenia drona. Z przodu mamy kamerę cztery K, która jest osłonięta takim oto, taką oto osłonką. I sama kamera jest osadzona na gimbalu trzyosiowym, czyli ogólnie mamy bardzo dobrą stabilizację obrazu. A, i jeszcze bym chciał powiedzieć, żebyście podchodzili do tej recenzji z dystansem, ponieważ ja nie jestem profesjonalistą od recenzji dronów i niektóre rzeczy po prostu mogę pominąć. I to tyle, jeżeli chodzi o samego dronika. I jeżeli ta recenzja nie będzie wystarczająca, to oczywiście postaram się zrobić jakiś dodatkowy film. A teraz przejdźmy sobie do samej aparatury. Pilot również jest dobrze wykonany, jest bardzo twardy i raczej nie powinno również mu się nic stać w plecaku. Albo na przykład jeżeli by spadł z jakiejś niewielkiej wysokości na ziemię. Jak sami widzicie, pilot jest bardzo wygodny i dosyć łatwy do sterowania. Z tyłu znajdują się wkręcane takie drążki. Tutaj mamy oczywiście włącznik, stan naładowania baterii. Tutaj mamy powrót do domu, a tego tutaj na środku mamy przełącznik, który ustawia tryby lotu. Normalny i sportowy. U góry mamy chwytak na telefon. Prezentuje się on w taki sposób. Jest on również solidny. W ogóle to zrobię Wam porównanie tego chwytaka z chwytakiem w innym pilocie. Tak, taki jest. Ten chwytak jest solidny, można trzepać całym pilotem. A tak prezentuje się chwytak w chińskim pilocie. Jak widać, on jest zrobiony z bardzo, bardzo, bardzo cienkiego plastiku i raczej długo by nie pociągnął.
Na górze również znajduje się pokrętło od gimbala i przycisk do robienia zdjęć oraz filmów. Na spodzie całego pilota znajduje się mała chłodnica i to w zasadzie tyle. A, jeszcze pilot ma wejście na U S B. Jeszcze wracając do samej torby, w torbie znajduje się instrukcja. Mm, powinny tutaj być jeszcze gdzieś śmigiełka. Chwileczkę. Dobra, znalazłem śmigiełka. Są tutaj śmigiełka i śmigiełka. Jest też tutaj gdzieś, o, śrubokręt do wykręcania śmigieł i zapasowe drążki. Jeszcze gdzieś tutaj powinny być kabelki, ale z tego co pamiętam to... O, jest. Są dwa kabelki, a trzeci znajduje się w aparaturze. Są one różne w zależności jakie macie, jaki macie telefon. A, i co do latania tym dronem, to on jest bardzo, bardzo łatwy w prowadzeniu. Super utrzymuje pozycję i jest bardzo czuły, jeżeli chodzi o ruchy tym dzyndzlem. No, no jak się to nazywa? No, manipulator załóżmy. Jest bardzo czuły na ruchy tego manipulatora. Drugiego też. I czy jest niebezpieczny? No myślę, że nie jest niebezpieczny. Nie powinien nikomu zrobić większej szkody, oprócz przecięcia skóry. A i jeszcze chciałbym was przeprosić za to, że gdzieniegdzie się zająknąłem. A to dlatego, że ten film powstał tak naprawdę na szybko i w ogóle zaraz mam wyjazd. A więc nie denerwujcie się, że czasem wam nie odpisuję, no bo to jest normalne, bo żaden człowiek tak, po-, tak naprawdę nie zawsze ma czas. No to co? Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się i cześć! A ten dron w kolejnym odcinku.